Marcin Hakiel chce zostać jurorem z gwiazdami. Cichopek komentuje. Marcin Hakiel zadebiutował w pierwszej edycji Tancu z Gwiazdami w parze z Katarzyna Skrzynecka. Zajęli wtedy czwarte miejsce. W drugiej edycji dostał do pary dwudziestotrzyletnia wówczas gwiazdę serialu M jak Milość, Katarzynę Cichopek. Młodzi tancerze zakochali się w sobie niemal od pierwszego wejrzenia, co miało stać się niejako tradycja programu. Program bił wtedy rekordy oglądalności. Finałowy pojedynek Kasi i Marcina z Małgorzata Foremniak i Rafałem Maserakiem, których zresztą też polaczyło gorące uczucie, oglądało prawie osiem milionów Polaków. Cichopek i Hakiel stali się najgorętsza para polskiego show biznesu. Tancerz zrezygnował z kolejnych edycji Tańca z Gwiazdami i wspierany przez Cichopek zaczął budować indywidualną karierę na fali popularności, otwierał kolejne szkoły tańca i nagrywał z narzeczona D V D z kursami tanecznymi. Do Tańca z Gwiazdami Hakiel wrócił na chwilę w dwa tysiące dziewiątym roku. Z Dorota Delak zajął dziesiąte miejsce, co trudno uznać za oszałamiający sukces. Od tamtej pory wiele się wydarzyło. Rok temu Cichopek i Hakiel oficjalnie potwierdzili, że ich miłość się wypalila. A pod koniec sierpnia byli już rozwiedzeni. Teraz zaś Hakiel podobno postanowił wrócić do swoich początków i rozpoczął negocjacje z producentami Tańca z Gwiazdami. Pierwsze rozmowy rozmowy miały miejsce rok temu i skończyły się obietnica, że jeśli Hakiel będzie chciał wrócić na parkiet, zostanie przyjęty z otwartymi ramionami. Jednak, jak informuje Super Express, Marcinowi nie o to chodziło. Powrót do programu w charakterze tancerza byłby dla Hakiela degradacja, biorąc pod uwagę, ile osiągnął w branży tańca towarzyskiego przez minione lata. Poza tym nie może być gorszy od bylej żony, która dostała fotel jurorski w show You Can Dance. Nowa generacja. A przecież nie jest profesjonalna tancerka. Jak komentuje w rozmowie z tabloidem osoba związana z produkcją show, Marcin już w ubiegłym sezonie dostał propozycję powrotu do programu. A teraz ponownie chce go ściągnąć. Proponuje mu rolę tancerza, a dopiero w kolejnej edycji bycia jurorem. Marcin uznał jednak, że jest już nazbyt doświadczony, żeby tylko wywijać na parkiecie i zdecydowanie woli być jurorem. Zdaniem informatora S E celebryta jest bliski wywalczenia swoich zadań. Super Express spróbował dowiedzieć się, co o całym tym zamieszaniu sadzi była żona Marcina Hakiela. Katarzyna Cichopek skwitowała tę rewelację krótko i zdawkowo, gratuluję i życzę powodzenia. Myślicie, że powrót Hakiela do Tańca z Gwiazdami to dobry pomysł?